Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Nie wiem, czy pamiętacie roletę i kiepskie światło w akademiku. No to przypominam tak sobie. Dzisiaj jedziemy, w ogóle dzisiaj jest niedziela i jedziemy dzisiaj do galerii, bo potrzebujemy kupić parę zaproszeń na osiemnastkę, ponieważ mój brat niedługo ma i wiecie, trzeba zaproszenia miesiąc wcześniej wysyłać, więc potrzeba jakichś fajnych zaproszeń. No i tam jeszcze parę drobiazgów może tak w prezencie podarujemy komuś, znaczy zobaczymy co tam, czy będzie coś fajnego, bo brakuje mi drobiazgu dla taty, tak jak już wcześniej mówiłam w poprzednim vlogmasie. Więc w sumie to tyle. Ja już jestem gotowa. Zobaczcie, mam takiego koczka fajnego, nie wiem, widzicie? Koczka, koczka. Mega mi się podoba. Pierwszy raz sobie zrobiłam taką fryzurkę. Jest fajna, chociaż no troszkę wygląda, jakbym miała tłuste włosy, ale użyłam dzisiaj suchego szamponu, bo chciałam przetestować nowy, ale jednak nie polecam Wam go, bo no sprawia, że włosy wyglądają, jakby były tłuste, chociaż nie są, bo przecież umyłam je tym szamponem. Nie wiem, mój ulubiony to ten standardowy z Batiste, ten co zostawia taki biały nalot, on jest zielony chyba, opakowanie ma, więc to jest jedyny suchy szampon, który mogę Wam polecić, bo tego co ja to tak niekoniecznie, bo wyglądają te włosy, jakby były tłuste. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Dobra, to lecimy na te zakupki.
Mróz pisze coś na oknach, gwiazdka wspina się na niebo. Jak dobrze znów się spotkać, jak dobrze, że was mam.
Słynny napis Zielona Góra. Bez góra. Kiedyś na pewno dopiszą. I palmiarnia. A tam fokus za nami. Nic nie kupiłam. Było tyle ludzi, że nic nie nagrałam. Chciałam nagrać Shop With Me, ale nie ma opcji, nie ma opcji, kochani. I dzisiaj będzie unboxing Black Friday'owych prezentów. Wiem, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że wrzucam to bardzo, bardzo późno, ale no nie mogłam Wam pokazać wcześniej tych prezentów, ponieważ zdradziłabym niespodziankę. <laughs> Proste, nie? Więc tak, mamie zamówiłam płaszczyk i tego płaszczyka Wam nie pokażę, bo jeszcze nie doszedł, ale tak wygląda. Bardzo jej się podobał, więc postanowiłam, że why not, okej. I zamówiłam jej. Jak byłam na tych zakupach w Polomarkecie, to kupiłam tacie taką koszuleczkę Ralpha Laurena. Tak, dobrze mówię? Polo Ralph Lauren i ogólnie kupiłam je w bardzo dobrej promocji z 250 na 145 przeceniona, z takim fajnym designem. Myślę, że tacie się będzie podobała, bo to dosyć taka porządna koszuleczka. Ogólnie nagrywam to dużo wcześniej, ponieważ muszę jeszcze zapakować te prezenty. Więc jest który? 14 grudnia i nagrywam to, ale spokojnie wy to zobaczycie dopiero prawdopodobnie 25.
Najwcześniej 25 albo 24 wieczorem, ale wątpię, że coś wrzucę, bo to wiecie, czas dla rodziny, Wigilia i tak dalej. Dziczek jest dla mojego brata. Wtedy kupiłam go na tej Black Friday'owej promocji i dosyć się to opłacało, bo było ile? 30% zniżki? Chyba tak. Więc mega fajnie. Drugi dziczek już do mnie idzie dla mojego chłopaka, tylko z tymi plastrami miodu i ogólnie będziemy w tym roku takie couple goals, ponieważ on i ja będziemy mieli takie same bluzy i kiedyś Wam pokażę ten update, albo foteczkę znajdziecie na Instagramie, bo nie wiem, czy wiecie, ale mam Insta. Dobra, ogólnie postanowiłam podokupywać jeszcze takie, ja to nazywam pierdółki, <laughs> ale to są takie jeszcze dodatkowe drobiazgi do prezentów dla mojego chłopaka Old Spice. Dlaczego Old Spice? Bo któryś z moich domowników w akademiku używa tego Old Spice'a i tak mi się mega spodobał ten Old Spice. Tak przepięknie pachnie, jak się wchodzi do łazienki po osobie, która się kąpała, że po prostu zapytałam to i co, no i Old Spice, więc kupiłam to dla mojego brata jeszcze do tej bluzy Nutella. Tutaj nie trzeba dużo tłumaczyć, mój brat po prostu jest, nazywamy go słodką dziurką. Zjada wszystko, co słodkie i u nas słodycze długo w domu nie poleżą, nie ma takiej opcji nawet, bo to nie, jak żeby inaczej. Dla mamy jeszcze taki drobiażdżek oprócz tego płaszczyka. Jest to taki słodziaśny, muszę przybliżyć Wam, o, tak wygląda. Taka słodziaśna dziewczynka. Moja mama ogólnie kolekcjonuje takie rzeczy i pomyślałam sobie, że czemu nie kupię. Po prostu zobaczyłam to w sklepie i pomyślałam od razu o niej. Kupiłam to w Tesco. W ogóle te wszystkie drobiazgi kupiłam w Tesco. No i zobaczcie, jaką fajną torebkę znalazłam w Tesco z takim otworkiem.